Cześć, ja jestem Brodaty, a to jest kolejny odcinek. Wiem, że przez bardzo, bardzo długi czas na moim kanale absolutnie nic się niestety nie pojawiało.
We've taken over a spawn point.
Spowodowane to było bardzo, bardzo prostą rzeczą, mianowicie tym, co jest dość E D F chyba. Nie, E D D? Coś takiego, już nie pamiętam, jak tą grę się grało, wiecie? Więc... Więc nie dziwcie się, że trochę lamię. No właśnie koleś zniknął, nie wiem, gdzie się w ogóle pojawił. Spowodowane to było po prostu remontem, moi drodzy. Nie bardzo miałem jak możliwość, to chyba trzeba rozwalić najpierw, dokładnie. Nie bardzo miałem jak y, cokolwiek remontować. Może inaczej, nie remontować, tylko cholera, nie pamiętam, jak to się gra, wiecie? Ja chciałem sobie pograć w Magickę. E, to znaczy to jest inaczej, Magicka... Mm, dobra, już chyba pamiętam. O, pamiętam, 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 pamiętam. Dobra, przypomniałem sobie. Em, Moi drodzy, remont, prawda? Jeżeli się coś remontuje, to najczęściej nie ma się możliwości, powiedzmy, nagrywania, tworzenia czegokolwiek, prawda?
We have acquired an additional spawn point.
Więc ten materiał jest czysto na żywca, ja sobie mogę coś się potykać i tak dalej. Em, no, skończył się remont i mam nadzieję, że uda mi się wam pokazać jakoś, em, co udało mi się zrobić.
A spawn point has been taken from us.
Przede wszystkim zmieniło się trochę moje miejsce pracy, prawda? Więc... I...
We've taken over a spawn point.
Dobra, zabiłem kolesia, pięknie. Jeszcze się trochę podleczę. E, jak najbardziej, w jakimś vlogu pokażę wam między innymi moje aktualne centrum dowodzenia, czyli powiedzmy miejsce, w którym aktualnie pracuję, bowiem naprawdę się zmieniło. E, zmieniło się biurko całkowicie, miałem malutkie biureczko, na którym ledwie mogłem e, zmieścić na którym ledwie mogłem zmieścić moje aktualne e, sprzęta, nie mówiąc już o przyszłości. Ajajaj, dobra, spadamy, spadamy, spadamy. A, dobra, zabił mnie niestety.
Only seventy-five of our tokens remain.
E, ale chyba jestem pierwszy na liście, drugi. Nie jest źle. Dobra, zrespiłem się, hello. Um, mam nadzieję, że uda mi się wam pokazać to, co udało mi się zdziałać. Mm, nie pamiętam, jak się robiło pewne czary. Więc ja może tutaj zacznę ich po prostu leczyć. Tych, których tu, tutaj w okolicy mam.
One of our spawn points.
Nie wiem, co się stało, ale <laughs> rozpierdol był niezły. Nie pamiętam jeszcze naprawdę, jak gra się w Magickę, nie, nie wszystkie te komendy, może inaczej komendy, te wszystkie czary pamiętam, jak to się robiło. Dlatego ja może tutaj poobraniam trochę, znaczy pobronię, bo mam wrażenie... Łap kostuchę. O, on też zrzucił niestety kostuchę. Aaaa, dobra. A, gin śmieciu. Dobra, zginął. Jeszcze nie wszystkie te klawisze pamiętam i, i mi się myli. Dobra. Ja się muszę trochę pole-, poleczyć. Nie wszystkie te komendy, klawisze pamiętam, jakie tu się czary wykonywało. Ła, kostucha. No, pięknie. Pięknie mnie kostucha zabiła niestety.
We have a new spawn point.
No tutaj nam przejmą tego spawn pointa, więc, więc raczej się tutaj nie zrespię.
Fifty of our tokens remain.
O, niestety, no niestety, niestety, nie dam rady tutaj nic zrobić, sam jeszcze mnie zamrozili. A, tu trzeba się odmrozić, proszę, jakie to cwane.
We have captured a spawn point.
Dobra, zabiłem jednego. Jeszcze się poleczę. Chodźcie tu koledzy, po pomożecie mi trochę. E, naprawdę gra jest fajna, oczywiście wszystkie linki macie w opisie, to jest wersja taka preorderowa, e, że tak powiem.
Captured a spawn point.
O, kostuchy! Niestety te kostuchy są przegięte, naprawdę kostuchy są przegięte, bo zabijają na hita, praktycznie zabijają na hita, więc kto rzuci kostuchę, kto, kto, że tak powiem, rzuci te ulti, czy ulta, czy jak to się tam nazywa w tych wszystkich gier typu e, moba, to niestety od razu wygrywa. No zabijcie go, zabijcie.
You won!
Dobra, wygraliśmy. E, przejęliśmy chyba wszystkie punkty kontrolne, przez co przeciwnik nie mógł się nigdzie zrespić. To jest oczywiście wersja alpha, czyli powiedzmy mm, wiele rzeczy może zostać jeszcze zmienionych. Na przykład tutaj dostajemy jakieś doświadczenie za zabicia, za impy, za mm, damage, za kreatury, czy przejęcia i tak dalej, ale to na razie nie ma żadnego użytku. Mam nadzieję, że coś z tego ciekawego wyjdzie. Na razie dostanę po prostu szósty poziom i, i tyle, i nic mi to chyba na razie nie daje. Są umiejętności, jak widzieliście, na razie cztery, czyli tam było chyba przyspieszenie ruchu, wskrzeszenie kogoś, kostucha oraz taki, takie meteoryty spadają. Mam nadzieję, że będzie tego dużo, dużo więcej. Mamy też jako taki tryb, powiedzmy, Nie wiem, czy mi znajdzie teraz grę, są naprawdę problemy ze znalezieniem gry, przynajmniej w tym momencie, w którym nagrywam, to jest już piąty albo szósty raz, kiedy próbuję coś nagrać. O, jak sami widzicie, mamy tu jakieś błędy mm, z połączeniem i wywaliło mnie do menu głównego. Ale zaloguję się i zaraz wam pokażę mniej więcej, jak wygląda jeszcze ekwipunek, bo to też jest fajna sprawa, której w normalnej Magicce nie było. Mm, a mam nadzieję, że będzie. Dobra, zalogowało mnie, wejdę sobie do gry, może mnie dołączy do jakiejś, mam taką skromną nadzieję, jeżeli nie, to przez ten czas pokażę wam, jak wygląda między innymi, między innymi ekwipunek, bowiem tutaj mamy coś takiego, że mm, każda ta szkoła magii ma swoje statystyki, prawda? Na przykład ja tutaj mam em, troszeczkę mniejsze obrażenia ziemi, ale za to zwiększone obrażenia od piorunów, prawda? Mm, mamy jeszcze życie, mamy jeszcze, no niestety nie będzie chyba następnej rundy, ale to by, i tak jest jakiś czysty, spontaniczny, szybciutki odcinek. Tu jeszcze mamy damage, ile za atak, prawda, szybkość ataku, szybkość ruchu, życie, no i po prostu wyposażamy naszą postać. Niestety to wyposażenie jest trochę biedne, mam nadzieję, że w finalnej wersji będzie tego więcej. Mam nadzieję, że będą jakieś czapki, że będą ubiory, że będą, nie wiem, rękawice, coś takiego, jakieś buty i tak dalej. Na razie mam tylko dwa sloty na przedmioty, to znaczy tutaj mamy konkretnie broń do walki wręcz oraz różdżkę, prawda? Mamy jeszcze, e, mamy jeszcze nasze a, szaty oraz pierścień. Mam nadzieję, że będzie tego więcej ogółem. Mam nadzieję, że ta gra będzie bardziej bazowana w stylu, powiedzmy, takiego Team Fortress, czyli co jakiś czas dropią nam jakieś przedmioty, które sobie po prostu łączymy, montujemy, coś z nich składamy i jest po prostu fajnie. No niestety cały czas wyskakuje mi błąd Hackfish już od samego rana. Ten odcinek jest nagrywany po południu, więc no niestety nie mam szansy nagrania kolejnej rundy, więc taką jedną rundą będziecie się musieli niestety zadowolić. Jeżeli ktoś chciałby ze mną potestować tą grę, to chyba ona jest dostępna w formie dołącz przez Steam, czyli po prostu jeżeli wejdziecie sobie do brodatej grupy parowej, to tam na dole znajdziecie członków i chyba jeżeli gram akurat w Magickę, to możecie tam kliknąć dodaj. E, niestety nie dodawajcie mnie do znajomych na Steamie, bo to nie ma sensu. Codziennie dostaję po kilkanaście tych zaproszeń i nie wiem, czy przypadkiem zaraz nie zapełnię sobie listy albo coś w tym stylu. E, no i po prostu co chwilę bym dostawał wiadomości. Jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, na dole w opisie jest link do Facebooka, jest też Skype, na którym możecie mi coś tam napisać, jeżeli wam leży na sercu. Ja to oczywiście przeczytam, niekoniecznie na to odpowiem, ale na pewno przeczytam. To by było na tyle. No i cóż, dzięki za obejrzenie tego króciutkiego materiału. Tyle.